Siema, siema, jestem Filip, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gram sobie w Rocket Sky. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka. I ludzie, wiem, mnie tak długo nie było, ale no, wy musicie wiedzieć o tym, że ja mam jeszcze szkołę i dużo rzeczy na głowie, więc nie może, znaczy, staram się codziennie odcinki, ale no, nie wiem, czy tak mogę. Jeżeli, jeżeli zostawicie dziesięć łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. Dobra, tutaj chodzi, że mamy jak najwięcej paliwa i załóżmy, że pięćset dziewiętnaście metrów to jest naprawdę dwadzieścia pięć kasy. Czekaj, się wyjdę z tego. We, we, więc paliwa. A i sobie chyba kupię to. Że jak jestem A F K, to wtedy mogę po prostu też, <clears throat> jak to ma, sobie zbierać pieniądze. Teraz powinniśmy trochę daleko wylecieć, znaczy to trochę wyżej. No. A tu jest kasa osiemset dziewięć. Spróbujmy tak olecieć. To się... Aj. Prędkość sobie zwiększymy i paliwo. O. Teraz to powinniśmy wlecieć z dwa tysiące. tysiąc czterysta sześć. Mm. A to ta, V I P, ta dla V I P-ów to jest... O ta. Prędkość sobie zwiększymy. Więc do połowy ją rozpędzimy. Tak o. Widzicie? Ona za jeszcze ten kawałek leci. No bez kitu, ej. Bo ona jeszcze kawałek leci bez paliwa. I wtedy... Do połowy trzeba się rozpędzić. Widzicie, ona trochę leci bez paliwa. Widzicie, ona nie potrzebuje paliwa, żeby tam lecieć dalej. Widzicie, już trzy tysiące prawie. trzy tysiące. Wiem, że to też dawają dużo bardzo ulepszenia, ale no naprawdę. Ta, ten mój sposób to naprawdę też dużo daje. Więcej do połowy.
I też nie można ciągle tego trzymać, bo patrzcie, co się stanie. Przegrzeje się rakieta. I wybuchnie. Prędkość. Jak będę offline, to na minutę będzie mi dawało dziesięć kasy. O, widzicie, ile to poleciało bez używania paliwa? To chyba przy okazji nawet się uzupełni paliwo. To jest fajna gierka. Niecałe cztery minuty mam już takie, zmień planetę. A zobaczymy. Podwójne zarobki niby jako ładne. Do połowy ile, ile ja mam już tutaj przeleciane. Z dziesięć tysięcy zrobię, jak nie więcej. Na razie nie dziesięć tysięcy, ale tutaj to już jest szesnaście planeta. Dobra, prędkość zwiększamy. To jest taką. Znaczy już. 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 Czyli ona trochę leci nawet bez paliwa. Czy z paliwem, tylko że go nie zużywa. O, teraz o. Nie! Dajcie dziesięć koła. Dobra, jest. Mamy to. dziesięć trzysta. Paliwa. czternaście i pół potrzebujemy. Na nową planetę. Nie, ludzie! Nie, no, ale teraz paliwo.
<clears throat> Nie, nie możemy, żeby te silniki nam na dole zgasły. Ma nową planetę. Będzie, nie no nie. Myślałem, że dwadzieścia zrobimy. Ale siedemnaście. siedemnaście, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Co nie teraz tak na maksa? Pójść po prostu i się puścić. Nie, tutaj już to trzeba, potrzeba wciul dużo ulepszeń. I prędkość, i paliwo. Bo w ogóle siedem już minut odcinka. Wow! No i teraz to... O! Jak to zaraz leci? Co tysiąc muszę puścić. Do trzydziestu tysięcy spróbujemy zrobić, ale no wątpię. Niedługo chyba robimy dwa live'y i z Clasha, i z... O, ale już zagram w tą reklamę, macie dwie gry na odcinku. Wow! A co dobra. E... Patrzcie, pokażę wam teraz, jak to zga... A nie, jednak nie, bo teraz w miarę dobrze idzie. Na koniec jak mocno zacznie spadać w dół, to znaczy, że już przegraliśmy. O, no i widzicie, o takie coś chodzi. Muszę sobie tego pokupować, bo chcę dostawać dużo pieniędzy, nawet tak grać nie będę.
Jak chcecie, to możecie sobie to po- pobrać. Będzie niedługo Call of Duty na kanale nawet. Na telefonie, tak. Zresztą bardzo dużo pamięci zajmuje, ale no dobra, jakoś to. Prawie cztery gigabajty, znaczy. Jak na telefon to to jest dużo, ok? Na, no na kompie to ja mam ponad tysiąc pięćset, więc. A na telefonie mam tylko sto dwadzieścia osiem. Czy teraz to ja mam pewnie z dwanaście wolnego. Nie wiem, która jest godzina. Trzeba zobaczyć. Zaraz muszę kończyć odcinek. Dokładnie maksymalnie jeszcze trzy minuty. Dobra, to spróbujemy zrobić, zrobić rekord, tylko było trzydzieści jeden. Dobra, już go pobiliśmy. Biję ludzi. Z czym do ludzi? Z czym do mnie? I dobra, mamy trzydzieści czterysta rekord. Wow. Dobra. Tak więc to było na tyle. Ja byłem Filip. Trzymajcie się i nara.